Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak nie stresować się przed egzaminem zawodowym. Zaczniemy od pierwszego punktu. Wieczór przed egzaminem nic sobie nie powtarzać. Wieczór, dzień, tym bardziej w ten sam dzień egzaminu nic sobie nie powtarzać, nic to nie da, a tylko może właśnie bardziej zestresować, że czegoś na przykład nie umiemy i, i tak nie zdążymy się tego nauczyć w wielu przypadkach, więc no <clears throat> nie warto po prostu tego robić. Lepiej sobie pograć, czy tam wyjść na dwór, obojętnie, tylko żeby nic nie robić już pod egzamin. Drugi podpunkt to rozwiązywać zadania powoli, nie spieszyć się. Na egzaminie, egzaminie teoretycznym jest bardzo dużo czasu na te zadania, możecie sobie je czytać i tak dalej. sześćdziesiąt minut jest naprawdę wystarczającym czasem. Na praktyce musicie trochę szybciej robić niż, niż tam jedno zadanie, na przykład, nie wiem, godzinę, tak, jeden podpunkt, jakaś zmiana koloru, że szukacie tego, jeśli chodzi o egzamin z programowania, ale tam też jest czas właśnie jeśli chodzi o egzamin ten pierwszy E zero osiem, to jest I N F zero dwa chyba teraz, no to tam y, trzeba trochę szybciej, bo te instalacje w ogóle przebiegają trochę dłużej i czas wam też się oczywiście liczy przy tym, więc tam trzeba trochę przyspieszyć. No ale już na egzaminie z programowania y, mi została jakaś godzina czasu, więc mogłem sobie jeszcze y, czytać, oglądać, zastanawiać się, y, więc lepiej robić powoli, a dobrze niż się spieszyć i szybko wyjść, nie robiąc nic. Bo te, podejść do tego na spokojnie, y, są poprawki, to nie jest tak, że piszecie jeden egzamin, już nigdy nie możecie go napisać y, drugi raz. Y, jak teraz nie wyjdzie, to poprawka po kilku miesiącach, przygotujecie się jeszcze lepiej po prostu. No i tutaj jeszcze mogę powiedzieć, że ten egzamin was nie skreśla później w zawodzie informatyka, bez tego też możecie dostać się do pracy po prostu pokazując swoje umiejętności, a nie dyplom. Tutaj taki podpunkt, <clears throat> przygotować się dużo wcześniej. Ja zaczynałem, no oczywiście ja robiłem cały rok na lekcjach dużo, no ale już jeśli chodzi o egzaminy, takie rozwiązywanie, no to dwa miesiące wcześniej yy, Robiłem te egzaminy y, codziennie po jeden na przykład, później po pięć, no i w końcu tam y, poszedłem na egzamin. Y, tutaj właśnie jak zdać ten egzamin zawodowy, mam filmiki na kanale, tam daję też jakieś protipy. Y, no i co z tym przygotowaniem się dużo wcześniej? Gdy przygotujemy się dużo wcześniej, będziemy pewniejsi. No i a jak będziemy pewniejsi, no to oczywiście nie będziemy się stresować przed tym egzaminem, bo już wszystko będziemy umieć. No i kolejny i ostatni podpunkt to jest przerobić sobie egzaminy z ubiegłych lat. Jeśli przerobimy sobie praktykę i teorię, te wszystkie egzaminy, no to naprawdę nic nas nie zaskoczy, bo zadania są bardzo podobne. Na egzaminie teoretycznym nawet się powtarzają te zadania, tak? Nawet się powtarzają i bardzo łatwo je zrobić, a tym bardziej zdać na te pięćdziesiąt procent to już w ogóle problemu nie ma. Myślę, że trochę tutaj powiedziałem. Jeśli macie jakieś pytania w komentarzu, znaczy jeśli macie pytania jakieś dotyczące egzaminu, zadajcie w komentarzu, ja odpowiem je teraz lub w następnym filmiku. To wtedy do zobaczenia, no i cześć.